Część druga. Droga. O, to już! Dzwonimy po Ale, że jednak nie przyjadę na imprezę, tylko proszę, żeby mnie zawiozła do szpitala. Ojej, jak szybko przyjechała! Nie panuję nad swoim ciałem, to ono mną kieruje. Żądam, żeby Michał nie odstępował mnie na krok. On musi siku, ale nie zdąża między skurczami, więc się wściekam. To mi uświadamia, że naprawdę trzeba już jechać. Dostaję od niego grzebień. Pokazuje mi, jak go trzymać, żeby uciskał punkty akupresurowe. Daje mi jakąś koszulkę i skarpetki. Ubieram to, ale butów to już nie dam rady. Dobra, pojadę w kroksach Michała rozmiar czterdzieści pięć. Idę na czworakach na klatkę schodową. Czekam na kolejny skurcz w drzwiach mieszkania. Wycisza się, więc biegnę do samochodu, Ala za mną. Wsiadam, uwieszam się na tylnym siedzeniu i zdążam na styk. Jak tam miałam do zrobienia tyle skomplikowanych rzeczy, ubrać się, iść, mówić, to naprawdę zaczęło boleć i lekko spanikowałam. Dobrze, że mam ten grzebień, na nim się skupiam i próbuję uruchomić ciało, wisząc na fotelu. Zaczynam się modlić, żeby przetrwać. Jest trudno. Jest cholernie wymagająco. Co za ciężka praca. Czy to ma sens? Czuję rezygnację i opadam z sił, ale ciało pracuje nadal. Jestem sama w tym samochodzie, mimo że Michał cały czas uciska moje ramiona i plecy, a Ala mówi coś o drodze. Wszystko się dzieje poza mną i wcale nie jestem już taka pewna, czy to dobrze. Jesteśmy! Mówi Ala, ale okazuje się, że to nie szpital, tylko kopalnia Staszic. Załamuję się, a Michał mi mówi, że jeszcze tylko siedem kilometrów. Mam ochotę płakać i go bić. Ale nagle jesteśmy pod szpitalem. A ja się czuję, jakby nie było przerw, jakby pochłonęła mnie ogromna fala. Wysiadam z auta boso, ale moi towarzysze o mnie dbają i ubierają mi te wielkie kroksy. Gotowi do startu, start! Rozpędzam się i ląduję na białej limuzynie, takiej najdroższej. Przytulam się do niej, kołyszę się, głośno śpiewam. Znowu biegnę, ale rozbijam się na drzwiach szpitala, bo czujnik ruchu nie działa, a wszystko zamknięte na trzy spusty.